W dzisiejszym odcinku rozmawiamy z Patrykiem Gałaszewskim, który zajmuje się flipami. Część z Was pewnie nie wie nawet, czym są flipy, dlatego właśnie w pierwszym odcinku z nim będziemy rozmawiać o tym, czym są właśnie flipy. Co tam słychać?
A w porządku wszystko. Właśnie dzisiaj przyjechałem motocyklem do Was w ten ciepły dzień, ładny.
Na nielegalu, bo bez stroju odpowiedniego.
No legalnie, legalnie, w kasku przyjechałem, nie no, bez stroju, bo tak akurat ciepło było, uznałem, że trzeba ładnie.
A strój jest prawnie też wymagany, czy sam kask?
Nie, nie jest akurat, wiesz, sam kask. A najlepsze jest to, że w działalności gospodarczej Urząd Skarbowy nie uzna ci jako wydatek na działalność gospodarczą. Jeżeli masz motocykl, to kasku najczęściej ci nie uznaje, chociaż to się powoli zmienia.
Serio?
Tak, to jest najdziwniejsza rzecz, jaka może być. Bez kasku nie możesz jechać, ale już kupić na firmę nie dasz rady.
Czyli trochę tak jakby w samochodzie ci opon zimowych nie uznali, nie?
No, tak, coś takiego, tak.
Patryk, powiedz mi. <laughs> Zawsze kurwa rozpoczęcie jest najdziwniejsze. Dobra. Dużo słyszymy o tych flipach. Ostatnio są one w Polsce bardzo popularne, coraz większy jest ten rynek, ale większość osób nawet do końca w sumie nie zdaje sobie sprawy z tego, czym jest flip, więc może zacznijmy od tego, czym to właściwie jest.
To tak, flip wziął się od angielskiego house flipping, czyli po prostu na polskie tłumacząc, czyli po prostu sprzedaż i kupno mieszkania. Kupno na początku albo po zaniżonej cenie, albo po prostu po niskiej, gdzie możemy sprzedać mieszkanie po wyższej cenie i na tym zarobić, czasami zwiększając jego wartość, tak? Czyli przez remont na przykład lub przez odświeżenie lub zmianę układu.
No dobra, to w takim razie na czym my tutaj właściwie zarabiamy?
Najczęściej jest to znalezienie mieszkania, które jest po prostu, jeżeli mówimy o mieszkaniu, tak, przy flipach, akurat, bo ja tym się zajmuję, więc będę przykłady opierał na tym. To jest znalezienie mieszkania po cenie niższa niż rynkowa, tak? Więc po prostu znajdujemy to mieszkanie i one w momencie kupna już wiemy, że zarobiliśmy na tym mieszkaniu. U mnie najczęściej jest to też po prostu kapitalny remont, czy jest to zmiana układu, czy po prostu przygotowanie pod gotowca inwestycyjnego, czyli takie mieszkanie, które będzie dużo więcej zarabiało niż standardowe.
To w takim razie co my możemy zrobić, żeby to zwiększyć wartość tej nieruchomości, poza oczywiście samym znalezieniem, czyli powiedzmy, że jakie wyróżniłbyś rodzaje samych flipów?
No takim podstawowym, najprostszym, tak, flipem jest po prostu kupno i od razu sprzedaż, bez żadnych udoskonaleń. Jest to po prostu kupienie właśnie po cenie zaniżonej, tak, która jest na rynku i wystawienie po cenie, która jest rynkowa, tak.
Czyli tutaj w zasadzie całą naszą pracą jest tylko i wyłącznie znalezienie.
Tak, znalezienie po niższej cenie niż standardowo to funkcjonuje. Oprócz tego jest taki pośredni też flip, w którym na przykład tylko odmalowujemy ścianę lub na przykład, nie wiem, zmieniamy meble kuchenne.
Taki miękki.
Tak, nie duży, tak, to nie robimy generalnego remontu, nie wymieniamy drzwi i tak dalej. No i właśnie tym trzecim, którym ja najczęściej się zajmuję, to jest po prostu generalny remont. Jest to wymiana okien, drzwi, nowe posadzki, czy nowa instalacja i tak dalej, i tak dalej. Więc całkowity kapitalny remont i przez to też zwiększamy wartość właśnie mieszkania. Co oprócz tego? Możemy też na przykład spłacić czyjeś długi, tak? Czyli na przykład osoba jest zadłużona, nie wie jak to zrobić, przez to może zaproponować nam niższą cenę mieszkania lub na przykład inne wziąć mniejsze w wymianie, a różnica ta będzie dla nas po prostu zyskiem naszym.
Czyli zgaduję, że tutaj też mowa o licytacjach komorniczych, przetargach i tym podobnych.
Też, tak. Licytacje, przetargi, często osoby, które właśnie mają jakieś problemy, czy ze spółdzielnią, czy z kimśkolwiek, tak.
A co jeśli chodzi o to, czym możemy w zasadzie flipować? Bo mieszkania są jakby najbardziej oczywiste, bo to się najczęściej widuje, ale zgaduję, że to nie są jedyne formy.
Mhm. No tak, dokładnie. Możemy też działkami, tak, flipować domami, jakimiś lokalami usługowymi, tak, dużymi nieruchomościami. Tak, kwestie, jaki mamy kapitał, na czym się znamy, co nam odpowiada. No najbardziej popularne z tego, co się słyszy, jeżeli chodzi o flip, no to jest właśnie najczęściej mieszkanie, tak. Ale tego jest dużo i w każdej można gdzieś tam dziedzinie się odnaleźć i w każdej zarabiać dobre pieniądze, tak.
Czyli mówisz, że nie ma czegoś takiego, że na jednym typie jakiejś nieruchomości się bardziej opłaca, na innej mniej, tylko to jest bardziej kwestia tego, na ile się na czymś znamy.
Tak, wydaje mi się, że to jest bardziej specjalizacja już, tak? Jeżeli ktoś na przykład, mam dużo znajomych, którzy właśnie nie robią remontu, bo oni nie znają się, nie wiedzą jak remonty robić. Oni po prostu kupują mieszkanie, nie remontują i wystawiają, bo znajdują bardzo tanio mieszkania. No ja na przykład się specjalizuję w tym, ktoś może inny w działkach się specjalizować, tak jak ostatnio rozmawialiśmy.
Tak, to w sumie mogę wspomnieć. Poznałem ostatnio panią, która flipuje domkami rekreacyjnymi w okolicach Warszawy i naprawdę fajnie idzie na tym zarobić, tylko trzeba wiedzieć, gdzie i jak szukać i na co zwracać uwagę.
Mhm, dokładnie, więc przede wszystkim właśnie znajomość rynku i to głównie od tego też zależy.
Okej, o tym sobie też pewnie jeszcze porozmawiamy.
Tak.
Powiedz mi, no najbardziej typowym z tego co rozumiem flipem jest ten z remontem, więc jakbyś mógł nam powiedzieć tak krok, krok po kroku mniej więcej, jak to wygląda, jak wygląda taki flip wzorcowy, powiedzmy.
No to na początku oczywiście znalezienie mieszkania te, które jest jednak po niższej cenie niż rynkowa. Musimy oczywiście znać ten rynek, czy dana dzielnica, na przykład jak w Warszawie, bo ciężko było w całej Warszawie znać całe ceny we wszystkich dzielnicach.
No to lata doświadczenia by się przydały.
Tak, więc znać jakąś konkretną cenę w danej lokalizacji.
Oczywiście najlepiej by był wzorcowe, tak żeby było mieszkanie bez długów i tak dalej, czyli z osobami, które regularnie płaciły. Co dalej? No oczywiście umawiamy się do notariusza. Jeżeli pośrednik przy tym działa, no to pośrednik załatwia za nas wszystkie dokumenty do notariusza i tak dalej.
Pewnie.
Jeżeli nie, to my sami razem z właścicielem, czy to spółdzielnia, czy to jest zameldowany, czy ktoś nie jest zameldowany, czy jest i tak dalej. Te wszystkie dokumenty niesiemy do notariusza, tam przystępujemy do aktu. No następnie co, zabieramy się za projekt, tak, tego mieszkania. Jeszcze wcześniej to może czasami podpisujemy umowę przedwstępną, czasami nie, zależy jak tutaj się czasowo zbiega.
Pewnie.
Robimy projekt tego mieszkania. Czasami ja na przykład akurat czasami korzystam z projektanta, a jeżeli mam już sprawdzony projekt i mieszkanie jest bardzo podobne, bo te często mieszkania się powtarzają, no to korzystam z tego samego.
Zwłaszcza w wielkiej płycie.
Tak, no są bardzo, bardzo jest dużo gdzieś tam bloków, które są tak samo budowane i dzięki temu te projekty no, u mnie wyglądają często tak samo, tak. No jeżeli mamy już projekt, wiemy jak co robić, tak, to nie musi być czasami przez architekta, możemy po prostu sami wypatrzyć, tak, co nam się podoba.
Mhm.
No i przystępujemy do remontu, tak, oczywiście trzeba mieć ekipę remontową, tak. Wiadomo, że teraz ciężko z dobrą ekipą, czy też po prostu z tanią, bo nas zależy.
Wszyscy do Anglii wyjechali.
Tak, zależy nam, żeby jednak te koszty ciąć, tak, przy flipie, bo na tym zarabiamy, tak, na różnicy tym, co gdzieś tam wydamy, a za co sprzedamy, tak, za jakie pieniądze sprzedamy, więc też wiadomo, żeby za ekipę nie przepłacać, no i znaleźć, sprawdzić przede wszystkim, tak, tę ekipę, czy ona jednak dobrze robi, czy nie. Jeżeli już mamy tą ekipę, no to w tym momencie gdzieś tam pilnowanie, tak, ja pojawiam się w zależności, czy już z ekipą dłużej współpracuję, czy nie, ale średnio to tak z 2-3 razy w tygodniu na budowie, tak, i sprawdzam, co oni robią. Czasami są wiadomo jakieś niedopowiedzenia, bo nie wiadomo gdzie co, jak zrobić i tak dalej, bo czasami wychodzi dużo rzeczy w trakcie. Więc też warto nawet przy takim rzeczy mieć jakąś podstawową wiedzę, jeżeli chodzi o remonty. No i co, najlepiej od razu już znaleźć klienta przed wyremontowaniem, więc to też jest taki, gdzie mi często się zdarza, bo aktualnie mam taką sytuację w Białymstoku, że dużo schodzi w trakcie remontu mieszkań.
Czyli zgaduję, że po prostu ogłoszenie z wizualizacjami przygotowanymi.
Tak, z poprzednimi zdjęciami najczęściej u mnie też są po prostu, z poprzednich realizacji.
Okej.
No i oczywiście sprzedaż, tak? Sprzedaż też, no idealna sprzedaż to była z klientem gotówkowym, który przychodzi i następnego dnia umawiają się na akt notarialny. No jeżeli jest to kredyt, no to wiadomo, trzeba poczekać dłużej, tam miesiąc do dwóch, w zależności jak działa bank.
Pewnie.
No i tak to wygląda.
Okej, to dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Wszystko już chyba wiemy.
Dzięki.
Widzimy się w kolejnym. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Napiszcie w komentarzu, czy spotkaliście się wcześniej z flipami i co o nich uważacie.